Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Chevrolet Orlando z dwa tysiące jedenastego roku produkcji. W dwa tysiące dwunastym został zarejestrowany. Orlando wyposażone w silnik benzynowy o pojemności jeden osiem mocy stu czterdziestu dwóch koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Chevrolet do tej pory przejechał sto czterdzieści sześć tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.